Siema, otóż robiłem ten filmik na bieżąco, bo wszyscy tak wesoło yy, zacząłem sobie grać w Minecrafta. Chciałem grać. I tak pomyślałem, że ho, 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 tak sobie zażartowałem, może wyszła jakaś nowa wersja Minecrafta. I tak dla żartów zaznaczam force update. I tak czekam, co się ładuje. A nagle tak tri, tri, ti, tata, tata, dupa Jasiu, wchodzę, ja tu to Minecraft jeden zero zero. No i teraz zobaczymy to, co tam doszło, co się nie zmieniło, co się zmieniło, a co... Czy dalej jest ten smok, ale już jest wersja finalna tego. Nareszcie się doczekaliśmy. Dzisiaj to wyszło o... Yy, ze, o dwunastej godzinie w nocy chyba, tak mi się wydaje. Tak, o dwunastej godzinie. No i tata rity, tata dupa Jasiu, o, wszystko jest tutaj. Ciekawe, czy coś dodali, czy coś zmienili. Tego nie widziałem. No nie, to jest ta alchemia, dobra, to tutaj to też było. O, to też, to też, to też, to też. O. Nic nie dodano, nic nie zmieniono. Tak więc ja to nagrałem tylko tak szybko, żeby wam pokazać, a yy, później lub jutro nagram filmik z listami zmian itp. itd. Widzę, że się wygląd trawy też poprawił. Tak więc do zobaczenia później. Później na sto procent wam wszystko już tam opiszę, co i jak. A na razie... Na razie. Aha, jeszcze tak szybko wam pokażę. Tak więc, jak skoczyłem wtedy, usłyszałem fajny dźwięk. Taki pik. Ja teraz wam go nie mogę oczywiście pokazać, no ale... Chwilę, zmienię to. Słyszeliście? No jak słyszeliście, to dobra. A jak nie, to wasza strata, to sobie zobaczcie. Tylko wystarczy, że zaznaczycie force update, tak więc... Drugi raz na razie.